W tym krótkim filmie zajmiemy się tym, w jaki sposób szybko przenieść dane z kilku różnych arkuszy do jednego arkusza zbiorczego. Niejednokrotnie pracując na danych, grupujemy je w różnych arkuszach lub też w różnych skoroszytach. Bardzo często w pewnym momencie mamy taką potrzebę, aby przenieść te dane do jednego arkusza zbiorczego. Możemy to oczywiście zrobić na kilka różnych sposobów. Bardzo często wystarczającym sposobem jest po prostu kopiuj wklej. Natomiast warto skorzystać z narzędzi, które oferuje nam Excel. Jednym z takich narzędzi jest opcja pobrania danych w sposób automatyczny. Z pewnością jest to rozwiązanie, które ułatwi nam i zautomatyzuje pobieranie danych. Jednocześnie pozwoli albo pomoże pozwolić uniknąć pewnych błędów podczas kopiowania. Takie narzędzie jest powiązane z dodatkiem Power Query, o którym nieco więcej w kolejnych filmach, ale on też pojawi się tutaj za chwilę. Pierwszym krokiem będzie oczywiście znalezienie miejsca, do którego chcemy przenieść dane. Jeżeli taki arkusz już mamy, to wybieramy zakładkę Dane, a następnie Pobierz dane. Nasze dane zlokalizowane są również w Excelu, więc wybieram z pliku, a następnie ze skoroszytu. Wybieram skoroszyt, w którym znajdują się moje dane. Excel w tym momencie analizuje ten plik w tle i za chwilę pokaże nam, co on tam znalazł. I jak się okazuje, odnalazł on dwie tabele oraz dwa osobne arkusze. Bardzo istotne jest tutaj to, aby zwrócić uwagę, czy dane, które przenosimy, są zlokalizowane w tabeli, bo nie wszystko, co wygląda jak tabela, dla Excela tą tabelą jest. Więc z pewnością, jeżeli wiemy, że będziemy pewnie pracować na tych danych w przyszłości albo będziemy chcieli je przenieść w całości bądź częściowo, na pewno ciekawym i godnym rozważenia rozwiązaniem jest ustawianie danych w tabelach. Tak, aby Excel również wiedział, że to, co tworzymy, jest tabelą, a nie przypadkowym zbiorem danych. Jeżeli chcemy wybrać kilka tabel do pobrania, to oczywiście pamiętajmy, aby zaznaczyć ten checkbox Wybierz wiele elementów. Następnie wybieram tabelę pierwszą oraz tabelę drugą. Możemy zaczytać dane w taki sposób, aby były one dokładnie takie same jak w naszym zestawieniu źródłowym, ale możemy również te dane już na etapie przenoszenia zmodyfikować. I my tak właśnie zrobimy. Przekształcimy te dane. Wybieram przycisk Przekształć dane, a to przekształcenie będzie polegało na tym, że powiemy Excelowi, aby pobrał nie wszystkie dane, aby pobrał wyłącznie trzy wybrane przez nas kolumny.
Żeby to zrobić, wybieram przycisk Wybieranie kolumn. Następnie mówię Excelowi, jakie kolumny konkretnie ma przenieść. W naszym przypadku będzie to miasto, wynagrodzenie oraz zamówienia. Wykonaliśmy tą czynność w tabeli pierwszej. Tabela druga pozostaje dalej taka jak w źródle danych, więc tą tabelę również zmodyfikujmy. Zmodyfikujemy ją oczywiście dokładnie tak samo jak poprzednią, żeby nasza ostateczna tabela była spójna, czyli miasto, wynagrodzenie oraz zamówienia. I co dalej? W tym momencie warto wrócić do pierwszej tabeli. Dlaczego? Dlatego, że będziemy chcieli teraz do tabeli pierwszej dołożyć tabelę drugą. Oczywiście moglibyśmy dołożyć do tabeli drugiej tabelę pierwszą, natomiast jeżeli tych danych i tych tabel czy zestawień mamy więcej, to myślę, że po prostu minimalizujemy ryzyko, że którąś pominiemy, jeżeli chcemy oczywiście każdą ręcznie dodawać. Więc wracam do tabeli pierwszej, widzę, że jest ona dokładnie taka, jak chcę i wybieram przycisk Dołącz zapytania. Excel pyta, czy tych zapytań będzie więcej, czy będą to dwie tabele, czy co najmniej trzy. W naszym przypadku to będą dwie, więc skoro jestem w tabeli pierwszej, to tabelą do dołączenia będzie tabela druga. Tutaj jest to akurat tabela druga w nawiasie druga, ponieważ po prostu wcześniej używałam w tym pliku tabeli pierwszej. Natomiast równie dobrze, jeżeli nazwiemy sobie tę tabelę na swój własny sposób, no to też nazwa tej tabeli tutaj będzie widoczna. Wybieram przycisk OK i już widzimy, że nasza tabela się nieco zmieniła. Zmieniła się ona w taki sposób, że po prostu dane, które zaznaczyliśmy z tabeli pierwszej i drugiej, teraz już znajdują się w jednej tabeli. I nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu załadować te dane do naszego czystego jeszcze arkusza. Zrobimy to w taki sposób, że otwieramy przycisk Zamknij i załaduj. Oczywiście możemy po prostu kliknąć Zamknij i załaduj, natomiast my wybierzemy tą drugą opcję, czyli Zamknij i załaduj do. Zrobimy to tylko dlatego, aby pokazać, że przenosząc dane, możemy je przenieść od razu w wybranej przez nas formie. Niekoniecznie musi to być po prostu tabela, może to być też raport w formie tabeli przestawnej, ewentualnie nawet zakres przestawny. Oczywiście dla nas na ten moment wystarczająca będzie tabela, więc zostawiamy tabelę. Klikam OK, dane się pobierają, mamy zestawienie danych, które zawiera zarówno dane pochodzące z tabeli pierwszej, jak i te pochodzące z tabeli drugiej. O dodatku Power Query i o innych sposobach na przenoszenie danych na pewno dużo więcej informacji w kolejnych filmach. A tymczasem ja dziękuję za oglądanie i zachęcam do obejrzenia pozostałych filmów.
Bardzo dziękuję za obejrzenie i do usłyszenia.